Cześć, witajcie na moim kanale Zmień Perspektywę. Dziś przychodzę do Was z polecajką książkową. Często pytacie, co czytać, co warto, od czego zacząć. Zanim powiem o dzisiejszej książce, to chcę Was zachęcić do zajrzenia na bloga, blog Zmień Perspektywę kropka p l i tam są całe gotowe listy. Lista lektur na przykład dla młodego coacha, lista nowości. Wpiszcie w wyszukiwarkę słowo recenzja, znajdziecie kilkanaście książek, które recenzowałam, o których napisałam całe obszerne artykuły. Więc to jest pierwszy krok, a drugi zobaczcie też na dzisiejszą książkę, którą Wam polecam i to jest książka Sztuka zadawania pytań w coachingu. Książka jest bardzo ciekawa, dlatego że jest złożona z takich bardzo konkretnych scenariuszy, konkretnych pytań po prostu, które trzeba zadać, gdy chcemy eksplorować dany temat. I znajdziecie tutaj na przykład takie tematy jak coaching małego biznesu, jak wspierać motywację zmiany nawyków, jak pracować z wartościami, jak wspierać klienta, kiedy on chce stworzyć taką wizję swojego idealnego życia. Wstęp do książki też jest bardzo ciekawy, bo mówi o tym w ogóle, dlaczego warto zadawać pytania, jakie są najczęstsze błędy, kiedy zadajemy pytania. Myślę, że to jest taka baza, od której warto zacząć. Często młodzi coachowie, z którymi pracuję na przykład w programie Coach z perspektywami, pytają się, skąd ja mam wiedzieć, jakie teraz zadać pytanie. Jak mieć taki wachlarz pytań, żeby mieć taką lekkość w zadawaniu pytań podczas sesji coachingu. Ta książka jest taką inspiracją, bazą. Ona nie jest gruba, ale ma taki właśnie większy format pytań. Tutaj znajdziecie całe mnóstwo, możecie sobie wynotować swoje i testować potem podczas pracy z waszymi klientami czy podczas warsztatów. Niektóre z tych właśnie działów tejże książki mogą być taką inspiracją, podpowiedzią do tego, jak może wyglądać warsztat, jak może wyglądać kawałek mojego szkolenia, które prowadzę. Zachęcam, pozycja godna uwagi. Zapraszam Was też do udostępnienia tego filmu, do lubienia, subskrybowania kanału. Bądźmy w kontakcie. Pozdrawiam Was serdecznie.